Dzień dobry, przed wami film o temacie Czego się nie spodziewasz? O, to może być, powiem szczerze, zabawne. Mam nadzieję. E, czego się nie spodziewasz? Mam tutaj dwa kamienie. Wybierzcie sobie jeden z nich, myśląc o tym temacie oczywiście, czyli czego się nie spodziewasz i wybierasz sobie kamień. Ten jest pierwszy, ten jest drugi. Wybierzcie sobie jeden z nich, oczywiście. Ten odkładam na razie i bierzemy się za tego kamora. Czego ty się nie spodziewasz? No, to może być ciekawe, powiem szczerze. Czego ty się nie spodziewasz? O, a już myślałem, że się odwróci. No dobrze, to zobaczmy, co tu wyjdzie. Czego ty się nie spodziewasz? Szóstka monet, o proszę. Szóstka mieczy. Jeżeli jesteś w trudnym położeniu, w trudnej sytuacji, to ten ktoś ma zamiar tutaj pomóc. Eee, cesarzowa, o, tu jakaś kobieta, która jest bardzo wpływowa. Może to być stała partnerka. Wiecie, to może być też tak, że ten ktoś e, ma zamiar do ciebie przyjechać. Ten ktoś ma zamiar do ciebie przyjechać. Szóstka monet, czyli karta mówiąca o wzajemności. Daję, biorę. Jest tutaj ta energia wzajemna, no nie? Szóstka mieczy, przemieszczenie się, yy, może nawet kontakt typu słuchaj, ja tobie pomogę, słuchaj, yy, yy, może być nawet taki typowy kontakt, że co u ciebie słychać, a może by trzeba pomóc, a może warto by, może byście odwiedzili, nie? Zapytajmy o tą pomoc, bo to jest ciekawe, tą szóstkę monet, dlaczego ona tutaj jest? Dlaczego jest tutaj szóstka monet? Zaraz mi to wyleci, no ale dobrze. Yy, paź mieczy, właśnie, obserwowanie, przyglądanie się czemuś. Czyli ktoś wcześniej obserwował ciebie w jakiś tam sposób, a teraz przechodzi do czynu.
Jeżeli jesteście znajomymi, to może być tak, że ten ktoś ma zamiar się do ciebie wybrać, yy, nawet ci się oświadczyć. No bo jest tu cesarzowa, czyli widzi w tobie kobietę na, na resztę życia, nie? Jeżeli to nie jest tego typu historia, to jest tak, że ktoś tutaj ciebie obserwował w jakiś tam sposób i teraz przechodzi do działania. Na przykład widzi, że z czymś się szarpiesz i ma zamiar pomóc tobie wyjść z tej sytuacji. Bo taka jest szóstka mieczy. Ona mówi o tym, że jest udzielone jakieś tam działanie, które powoduje wyjście z problemów. Ten ktoś widzi, że ty albo masz jakieś uczucia do tego kogoś, albo te relacje naprawdę świetnie się rozumiecie i ma zamiar do ciebie na przykład przyjść, przyjechać, nawet się oświadczyć, nawet powiedzieć, że jesteś piękną kobietą na przykład, jeżeli tak. To znaczy nie chodzi o to, że ja wątpię, tylko że jeżeli o to chodzi, nie? Bo może też chodzić o to, że naprawdę jesteś osobą, która ma jakąś trudną sytuację, ma jakieś takie położenie niezaciekawe, to ten ktoś ma zamiar się zaangażować w to, żeby tobie ulżyć dosłownie. Zapytajmy o to szóstkę mieczy, dlaczego ona tutaj? No, karta gwiazdy, czyli karta spełnionych życzeń. Ten ktoś czuje ewidentnie, że jak ty sobie na przykład mógł, możesz w rozmowie telefonicznej powiedzmy powiedzieć, jak ja bym chciała wreszcie odpocząć, żeby te dzieciaki już tak mnie nie męczyły. Ten ktoś spełni twoje oczekiwania. Nie to, że wymorduje te dzieciaki, tylko że na przykład przyjedzie tobie pomóc, nie? Albo zaprosi te dzieci do siebie. Że słuchaj, niech one u mnie teraz trochę tam powariują, a ty będziesz mieć okazję, żeby sobie odpocząć, nabrać energii. Wyjdź sobie gdzieś tam na miasto z koleżankami, będzie dobrze, nie przejmuj się, nie? Więc ja bym powiedział, coś tu się bardzo fajnego szykuje. O. No dobrze, teraz ten kamień. I czego się nie spodziewasz? Czego się nie spodziewasz? Zobaczmy.
No, nie odkryła się ta karta. Okej. I cóż my tu mamy? Siódemka monet. Czego się nie spodziewasz? Ha. Król buław. As mieczy. Hmm. Czemu jest ta siódemka monet? Mam wrażenie, że coś tu się ciągnie już od jakiegoś czasu. I tak jakby ktoś tobie miał podsunąć pomysł, jak to zmienić. Wiecie, jak to jest. Może na przykład ktoś tobie zaproponować, no nie wiem, co tu można zaproponować, no. Podwiezienie do roboty chociażby, że się spóźnisz. Królowa mieczy. Mhm. Królowa mieczy, kobieta, która jest osobą bardzo chłodną, taką jakąś... Oj, oj, oj. Wiesz, to może być nawet tak, że zupełnie, jak to się mówi, z głupia frant, będąc taką kobietą królową mieczy, poznasz faceta, który rzeczywiście w tobie, no, wywoła emocje. Wywoła, ja bym powiedział, to emocje to jak emocje, te fizyczności, że tak powiem, bo król buław to jest jednak mężczyzna, który naprawdę może się podobać. On potrafi owinąć wokół palucha yy, każdą osobę. Króle buław tak mają, to są yy, czarusie, jak to się mówi, nie? Więc może być tak, że z upływem czasu poznasz takiego czarusia i ten as mieczy i to do góry, mówiący o tym, że mm, coś tutaj będzie bardzo fajnym pomysłem. Coś tutaj będzie, będzie takie dla ciebie, myślę, przyjemnie zaskakujące. Ale może być też tak, że na przykład ktoś tobie coś podpowie, nawet urzędnik. Ty będziesz, że tak powiem, będzie tobie urzędni- ciebie urzędniczka obserwować, jak ty się szarpiesz z wypełnianiem dokumentów, no i na przykład powie tobie, że e, ale pan się tak nie męczy, pan przejdzie z tymi papierami, ja panu tu podpowiem, co wpisać, nie? To może być dla ciebie takim zaskoczeniem w sumie.
Czemu jest ten as mieczy? No, karta świata, karta mówiąca o tym, że e, tu są różne możliwości. Jak jest świat, to to, to może się wszystko zadziać. E, więc ja bym powiedział tak. Jeżeli jest siódemka monet, to ona mówi o tym, że coś tutaj się dzieje długo i końca nie widać. I może być tak, że może tu chodzić o jakąś relację typu, yy, że no wcześniej na tego kogoś nie patrzyłaś tak, no wiesz, yy, jak na samca, może tak to ujmę, a teraz nagle olśni ciebie i stwierdzi, że ten, ten Wiesio to jest całkiem atrakcyjny facet, wiesz? A jeżeli to nie chodzi o to, no to tak jak powiedziałem, że tutaj może być tak, że ktoś zauważy, że z czymś sobie prawdopodobnie nie do końca radzisz. I dlatego jest ta siódemka monet, że e, robisz coś, robisz, efektów nie ma i albo podsunie tobie jakiś pomysł, albo zaproponuje tobie wskazówki jakieś tam, e, żeby osiągnąć ten cel. No, tak by to wyglądało według mnie. E, Dlaczego jest jeszcze ta siódemka monet? Dopytajmy. Hmm, diabeł jeszcze do tego. Ło, to już całkiem. E, Jak diabeł to jest karta upar- upartości też. Czyli na przykład ktoś na upartego próbuje coś robić i mu nie idzie. I ta druga osoba na przykład zauważy to i powie, słuchaj, no już dobra, no próbowałaś, próbowałeś, ja ci podpowiem, chodź, nie? To już się nie opieraj, nie, nie kombinuj. E, dziękuję.